Pojawienie się we wspólnym mieszkaniu partnerki byłego męża jest dla Ewy ciosem. W domu starała się nie pokazywać, jak bardzo ją to dotknęło. Przy przyjaciółce jednak mogła dać upust swoim emocjom.
Jesteś silną babką. Nie płacz. Popatrz, do czego sama doszłaś. Ola, ten sklep. Nie możesz pozwolić, żeby ten gnojek zniszczył ci życie.
Zuza, jak on może mnie tak upokarzać i to jeszcze przy Oli, rozumiesz? Przyprowadził sobie jakąś dupę i może jeszcze ją będzie bzykał ze ścianą. Nie wierzę, że to się dzieje.
Nie masz się. Trzeba wymyślić jakąś strategię. A co z twoim bratem? Nie pogoni go?
Przecież mówiłam, że się nie zgodził.
No tak, ale myślałam, że może zmieni zdanie. A Ola? Nie może z nim pogadać?
Nie, nie chcę ją jeszcze bardziej w to wszystko wciągać. Tak mi jest głupio, że musi się na to patrzeć na co dzień. Zuza, ja naprawdę myślałam, że jak go nie było przez 2 dni, to już sobie odpuścił, że mu się znudziło.
Kto by odpuścił mieszkanie?
Ja się nie ugnę. Nie oddam mu mieszkania. Za ciężko na to wszystko pracowałam. Ja myślę, że to jest jego strategia, żeby mnie złamać. Nie dam mu tej satysfakcji. Jeszcze zobaczy, na co mnie stać.
I tak trzymaj. Pomyślałam, że może wzięłabyś sobie kilka dni wolnego. Ja sobie tutaj poradzę.
Wiem. Dziękuję, kochana jesteś, ale jakoś sobie nie wyobrażam siedzieć całymi godzinami pod jednym dachem z nim i z tą jego panną.
Jak chcesz. A ona? Jaka jest? Blondynka, brunetka, wysoka, szczupła?
Zuza, <laughs> powiedziałam, że jesteś kochana, nie przeginaj.
Okej, kawy zrobię w takim razie.